Cześć, jestem Ania Zielińska i e, obecnie jestem supervisorem i sommelierem w restauracji TreintaYTres w Gdańsku. Po skończeniu gimnazjum e, zastanawiałam się długo, e, w jakim kierunku zawodowym e, dalej podążać. Myślałam, że e, jednak chciałabym mieć już e, po skończeniu szkoły zawód. Przez to, że chciałam się uczyć i języka, i podróżować w przyszłości, stwierdziłam, że technikum hotelarskie będzie bardziej dla mnie. Uczyłam się w zespole szkół numer trzy w Pabianicach na kierunku technik hotelarz. Szkoła Technikum Hotelarskie to jest szkoła czteroletnia. W ramach tego też właśnie odbywane są praktyki. Akurat swoje praktyki odbywałam w hotelach. Pierwsze moje praktyki to były praktyki w hotelu Ambasador w Łodzi. Od razu zostałam skierowana na restaurację, na której już tak naprawdę zostałam. Wykazywałam się charyzmą i kreatywnością w obsłudze gości, więc też łatwiej mi było później zdobyć tam pracę. Wyjechałam do Wrocławia. Trafiłam na zamek Topacz. Ponad sześćdziesiąt hektarów e, posiadłości, w któ-, na którym e, były dwie restauracje, w tym restauracja fine diningowa i restauracja z kuchnią polską, oprócz tego e, sale bankietowe, więc świetne pole do popisów względem rozwoju swoich umiejętności w gastronomii. W tym momencie właśnie pracuję w restauracji TreintaYTres, e, w Olivia Top Star. E, jest to restauracja hiszpańska, siostrzana restauracja do restauracji Arco by Paco Peras. Możemy pracować w biurze podróży, jeśli już wejdziemy całkowicie do hotelu, to nie zamykamy się tylko na recepcję. Oczywiście też tam możemy pracować, możemy być kierownikiem recepcji, recepcjonistą. Możemy pracować w dziale obsługi konsumenta, czyli w dziale eventów i bankietów. Możemy pracować również na barze, skończyć dodatkowy kurs barmański, pracować na barze. Możemy zostać kierownikiem działu housekeeping. E, e, możemy przejść już w samą sekcję gastronomii, gdzie też ścieżka rozwoju jest bogata, bo poczynając od kelnera można stawać się właśnie supervisorem, sommelierem, czyli znawcą win, skończyć kursy. Dalej można zostać dyrektorem tego hotelu, hotelu menadżerem restauracji, czy F and B menadżerem, czyli takim menadżerem ogólnie działu gastronomicznego w danym miejscu pracy. Na pewno mnie nauczyła poszanowania do pracy innych osób, pokory i takiej pokory w czasie. Droga zawodowa to nie jest zazwyczaj tak, że o, teraz jestem kelnerem, za trzy dni chcę być supervisorem, to będę tym supervisorem. Nie, trzeba włożyć w to ogrom pracy, elastyczności i kreatywności. Zawsze jest rozwiązanie. Problem oczywiście istnieje, tego też się nauczyłam, że problemy istnieją, ale one są kłódką, do której my musimy szukać kluczy, a kluczem właśnie są rozwiązania.